Witam w kolejnym odcinku Szkoły P L C. Dzisiaj będziemy w dalszym ciągu pracować z oprogramowaniem Factory kropka I O oraz zestawem startowym, który został niedawno opisany na blogu. Pokażę Ci w tym nagraniu, jak połączyć to oprogramowanie ze sterownikiem S siedem tysiąc dwieście. Za chwilę utworzymy nowy projekt T I A Portal, który można ogólnie nazwać Hello World. W przypadku pracy ze sprzętem to włączenie diody L E D jest właśnie takim Hello World. Dzięki temu sprawdzimy, czy wszystkie składniki naszego systemu działają poprawnie. Podczas tworzenia projektu pójdziemy krok dalej i włączymy diodę L E D podłączoną do sterownika oraz diodę L E D w programie Factory kropka I O. Utworzony teraz projekt będziemy stopniowo rozwijać w kolejnych odcinkach Szkoły P L C. Mam nadzieję, że skonfigurowałeś swój komputer zgodnie z opisem przedstawionym na blogu. Powinieneś też mieć podłączony elektrycznie sterownik S siedem tysiąc dwieście łącznie z diodą L E D, która jest jednym z elementów zestawu startowego. Połącz też już teraz komputer ze sterownikiem za pomocą kabla ethernetowego. Jeżeli masz to wszystko zrobione, to zabieramy się do pracy. Ja mam już włączone oprogramowanie T I A Portal, więc teraz przejdę do utworzenia nowego projektu. W polu Project Name wpiszę nazwę projektu, będzie to Szkoła P L C i klikam Create. Projekt został utworzony, więc przechodzę do pierwszego etapu, czyli konfiguracji sprzętowej. Na początku do projektu dodam sterownik. Zatem przechodzę do drzewa projektu i wybieram Add New Device. Dodaję sterownik, więc wybieram Controllers i rozwijam listę dostępnych sterowników. Zestaw startowy składa się ze sterownika dwanaście jedenaście D C D C D C, więc rozwijam listę dostępnych sterowników. Teraz należy wybrać numer zamówienia, jaki ma nasz sterownik. Jest to ten numer sterownika. Jest to ten numer zamówienia.
W polu Version została domyślnie wybrana wersja firmware'u cztery kropka jeden. Jest to najnowszy firmware na chwilę obecną i właśnie ten firmware ma nasz sterownik, więc w tym polu nic nie zmieniamy. Jeszcze zmienimy nazwę sterownika na P L C i klikamy OK. Sterownik został dodany do projektu. Automatycznie została otwarta konfiguracja sprzętowa dla tego sterownika, więc przejdziemy do ustawienia kilku opcji. Na początku zaznaczamy sterownik, ponieważ chcemy edytować ustawienia dla tego sterownika. W oknie nadzoru przechodzimy do Properties, a następnie General. Na początku ustawimy adres I P dla sterownika, więc przechodzimy do zakładki Profinet Interface i Ethernet Addresses. W polu I P Protocol wpiszemy adres I P, który zostanie nadany sterownikowi podczas programowania. Ustawimy adres na sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem zero trzydzieści. Maska pozostaje taka sama, dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, dwa pięć pięć zero. W tej zakładce to tyle. Przechodzimy teraz do zakładki Startup. W tej zakładce ustawimy tryb pracy, jaki ma zostać uruchomiony po włączeniu zasilania dla sterownika. Więc to wybieramy w polu Startup After Power On i wybieramy Warm Restart Run, aby sterownik przechodził automatycznie do trybu Run po włączeniu zasilania. I teraz ostatnia zakładka to Protection. Tutaj właśnie skonfigurujemy opcje związane z połączeniem sterownika z oprogramowaniem Factory kropka I O. Więc na początku w polu Protection sprawdzamy, czy jest wybrana opcja Full Access No Protection. Ta opcja już jest ustawiana domyślnie i tak powinno zostać.
Przewijamy w dół do pola Connection Mechanism i tutaj koniecznie musimy zaznaczyć Permit Access with Put Get Communication from, from Remote Partner. Jest to niezbędna opcja, aby połączenie pomiędzy sterownikiem a Factory I O działało poprawnie. Pozostało nam jeszcze ustawić adresy. W tym celu przechodzimy do Device Overview i właśnie w tym wierszu ustawiamy adresy w pamięci obszaru procesu, czyli w pamięci, która przechowuje aktualne stany wejść i wyjść cyfrowych. Domyślnie jest to bajt zerowy dla wejść cyfrowych oraz bajt zerowy dla wyjść cyfrowych. My to zmienimy. Dla wejść cyfrowych ustawimy bajt dziesiąty, a dla wyjść cyfrowych bajt numer pięć. Takie ustawienie bajtów zaleca producent Factory I O. Wynika to z tego, że Factory I O łączy się bezpośrednio z pamięcią w sterowniku, z obszarem procesu i konieczne jest pewne przesunięcie adresacji. Na to trzeba będzie zwrócić uwagę podczas tworzenia nazw symbolicznych, ale to za chwilę. Więc teraz mamy już zakończony etap związany z konfiguracją sprzętową, więc możemy te ustawienia umieścić w pamięci sterownika. Więc zapisujemy projekt, klikamy prawym klawiszem myszy na sterownik w drzewie projektu, wybieramy Compile, Hardware, Rebuild All.
Jak widzisz, w oknie nadzoru pojawiły się informacje z wynikiem kompilacji. Kompilacja została zakończona bez błędów, z jednym ostrzeżeniem. Ostrzeżenie to brak ustawionego hasła dla sterownika. Nam do celów szkoleniowych hasło nie jest potrzebne, więc to ostrzeżenie ignorujemy. Teraz przechodzimy do zaprogramowania sterownika. Ponownie klikamy prawym klawiszem myszy i wybieramy Download to Device, Hardware Configuration. Wybieramy typ interfejsu, czyli P N I E, Profinet i wybieramy kartę sieciową, jaką wykorzystamy do, jaką wykorzystujemy do połączenia komputera ze sterownikiem i klikamy Start Search. Jak widzicie, został znaleziony jeden sterownik dwanaście jedenaście D C D C D C. Możemy tutaj włączyć pulsowanie diod L E D na przednim panelu sterownika. Diody pulsują, więc połączenie ze sterownikiem jest nawiązane poprawnie, więc możemy przejść do programowania. Klikamy przycisk Load. Tutaj w tym oknie wybieramy No, ponieważ nie chcemy zmieniać ustawień. Podczas wgrywania konfiguracji sprzętowej sterownik zostaje zatrzymany, ponieważ konfiguracja sprzętowa może być wgrana do sterownika tylko wtedy, gdy sterownik jest w trybie stop. To jest szczegółowa informacja o tym kroku. No i tutaj, tutaj jest informacja, że, że obecna konfiguracja zostanie zastąpiona. Klikamy Load i Finish.
Sterownik został zaprogramowany, więc teraz możemy uruchomić oprogramowanie Factory kropka I O, aby tam skonfigurować kilka opcji związanych z połączeniem Factory kropka I O z sterownikiem. Na początku do Factory kropka I O dodamy projekt linii technologicznej. Projekt linii technologicznej umieściłem na dysku mojego komputera w tym katalogu, więc teraz przeniosę ten projekt do katalogu, który będzie widoczny z oprogramowania Factory kropka I O. Katalog, katalog Factory kropka I O został utworzony w moich dokumentach i projekt dodamy do katalogu MyScene. Więc teraz ten projekt będzie już widoczny z poziomu oprogramowania Factory kropka I O. Więc możemy uruchomić oprogramowanie. Na początku otworzymy projekt linii, wybieramy File, Open. Jak widzisz, jest projekt linii technologicznej Szkoła P L C, więc klikamy Open. Teraz przechodzimy do konfiguracji ustawień związanych z połączeniem tego oprogramowania ze sterownikiem. Wybieramy File i Driver Configuration. W polu Current Driver wybieramy Siemens S siedem tysiąc dwieście Ethernet. W polu Host wpisujemy adres I P sterownika, który nadaliśmy w konfiguracji sprzętowej dla naszego sterownika. Jest to sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka zero kropka trzydzieści. Z pola Network, Network Adapter wybieramy naszą kartę sieciową, którą wykorzystujemy do połączenia komputera ze sterownikiem.
Jak widzisz, żółta ikonka znikła stąd, więc teraz połączenie jest poprawne. Jak widzisz, do wyjścia o adresie Q zero kropka zero została podłączona zielona dioda L E D z kolumny sygnalizacyjnej. Teraz klikam przycisk Escape, aby wyjść do widoku linii. Możemy przejść jeszcze do opcji File Option. Tutaj możemy zaznaczyć Run in Background, aby oprogramowanie Factory kropka I O działało cały czas, niezależnie od tego, czy mamy to oprogramowanie aktywne, czy nie. Jeżeli masz ochotę, możesz sobie zmienić język na polski. I jeszcze jedna ciekawa opcja to w zakładce Video Quality możesz zmienić jakość grafiki. Jeżeli masz słabszy komputer, więc zmień sobie na low. Więc wszystkie opcje Factory kropka I O zostały ustawione. Wracamy do T I A Portal, gdzie zajmiemy się drugim etapem, czyli pisaniem kodu programu. Na początku zajmiemy się nazwami symbolicznymi, czyli dla wejść fizycznych utworzymy nazwy symboliczne. Do tego celu służą tablice P L C Tags. Tablica P L C Tags jest w drzewie projektu. Ponieważ mamy dwie grupy sygnałów, sygnały rzeczywiste, które są podłączone do sterownika, oraz sygnały pochodzące z Factory kropka I O. Aby projekt był bardziej przejrzysty, to utworzymy dwie grupy. Klikamy prawym klawiszem myszy i dodajemy i wybieramy Add Group. Pierwszą grupę nazwiemy Real I O, czyli w tej grupie utworzymy tablicę P L C Tags dla rzeczywistych sygnałów i tworzymy drugą grupę dla sygnałów pochodzących z Factory I O, czyli nazwiemy Factory I O. I teraz tworzy-, dodajemy nową tablicę do tej grupy. Klikamy prawym i wybieramy Add New Tag Table. Zmieniamy nazwę na Output R I O. Otwieramy tą tablicę i w kolumnie Name wpisujemy nazwę symboliczną. Jest to dioda, która świeci w białym kolorze, więc nazwiemy ją White. Typ bool. No i zmieniamy adres. Dioda jest podłączona do wyjścia, więc Q jako przedrostek. I zmieniamy byte. Wyjścia fizyczne są na bajcie piątym, więc wpisujemy piątkę jako numer bajtu. Mamy jedną nazwę symboliczną, więc możemy zam-, zamknąć tą tablicę tagów. Dodajemy nową tablicę tagów do grupy Factory I O. Jako nazwę możemy wpisać Output F I O. Tutaj wpisujemy nazwę symboliczną, którą widzieliśmy w Factory I O, czyli Green V S I, typ bool. Tutaj też zmieniamy adres, czyli przedrostek Q. I tutaj uwaga, tutaj wykorzystujemy byte zerowy, ponieważ taki adres jest w oprogramowaniu Factory I O.
Jak widzisz, Q zero kropka zero. I tutaj posługujemy się tymi adresami, które mamy w tym oprogramowaniu. Spisujemy projekt. I teraz ostatnia część tego etapu to wybranie języka programowania. Jak zapewne pamiętasz, blok main jest domyślnie dodany do projektu i jest dodany w języku L A D. My będziemy pisać kod w języku S C L, więc ten blok musimy usunąć. I dodajemy nowy blok, add new block, organization block. Dodajemy ponownie blok O B jeden, blok main, czyli wybieramy program cycle i z rozwijanej listy wybieramy język S C L i klikamy OK. No i pozostało nam napisać kod programu. Na początku włączymy diodę z Factory kropka I O, czyli green V S I i przypiszemy do tego wyjścia stan wysoki true i średnik. I w podobny sposób dla wyjścia fizycznego ustawimy stan wysoki. To jest dioda white. Operator przypisania dwukropek równa się true. Kod programu mamy napisany, więc możemy przejść do kompilacji software'u. Klikamy prawym na sterownik, compile, software, only changes.
W oknie nadzoru pojawił się wynik kompilacji. Jak widzisz, nie ma żadnych błędów. Jest jedno ostrzeżenie. To jest ostrzeżenie mówi o tym, że adresy, które wykorzystujemy w kodzie programu dla wejść i wyjść, nie istnieją w konfiguracji sprzętowej. Wynika to z tego, że używamy adresów niższych niż zadeklarowaliśmy w, w konfiguracji sprzętowej. Wynika to z tego, że łączymy się z Factory kropka I O, no i musimy używać takich adresów, więc to ostrzeżenie jest dla nas nieistotne. Możemy teraz zaprogramować sterownik, czyli Download to Device, Software Only Changes. Musimy zatrzymać sterownik, ponieważ podczas tego programowania jest wgrywany blok O B jeden, więc podczas wgrywania bloków organizacyjnych sterownik musi znajdować się w trybie stop. Więc tutaj wybieramy Stop All i klikamy Load. Teraz klikamy Finish. Sterownik został zaprogramowany. Możemy przejść do Factory kropka I O, zobaczyć, czy zielona kolumna sygnalizacyjna będzie świecić. Jak widzisz, pojawił się błąd w Factory kropka I O. Błąd wynika z tego, że Factory kropka I O nie mogło przeprowadzić operacji zapisu i odczytu. Klikamy Escape, aby przejść do widoku linii. Teraz musimy uruchomić symulację, aby zobaczyć, czy nasz kod programu, który napisaliśmy, zadziała. Klikamy przycisk Play. I jak widzisz, zielona dioda L E D z kolumny sygnalizacyjnej świeci. Teraz tą diodę możemy wyłączyć, czyli przypisujemy stan niski i powtarzamy proces kompilacji.
I programujemy. Jak widzisz, dioda L E D z kolumny sygnalizacyjnej już nie świeci. Więc możemy włączyć ją jeszcze raz. Klikamy Load i za chwilę dioda L E D zacznie świecić. Zapisujemy projekt. Jak widzisz, połączenie sterownika z Factory kropka I O działa poprawnie. W następnym odcinku Szkoły P L C podłączymy już wszystkie sygnały w Factory kropka I O i wykonamy sprawdzenie poprawności połączenia, czyli tak zwany I O test. Zapraszam do oglądania kolejnej lekcji. Pozdrawiam, cześć.